W czasie posiedzenia Komisji Prawnej Senatu U S A dwudziestego szóstego kwietnia tego roku senator Kennedy zapytał uczestników, czy popierają ustawę, która by umożliwiała aborcję dziecka do momentu jego urodzenia, bez względu na przyczyny tej aborcji.
Senator Kennedy.
Thank you, Mister Chair.
Um, I think this is a yes or no question. Do, do you support um, it being legal to abort an unborn uh, child up to the moment of birth?
Ponieważ wiele osób dawało dwuznaczne i wymijające odpowiedzi, senator jeszcze raz zapytał, czy są za taką ustawą, która by umożliwiała aborcję dziecka do momentu jego urodzin, bez względu na przyczyny tej aborcji.
If there were a bill that said that a, a woman has an unfettered right to abort an unchi- unborn baby for any reason up to the moment of birth, would you vote yes or would you vote no?
Wielu członków tej komisji, mimo jasno postawionego pytania, nie mogło jednoznacznie się na ten temat wypowiedzieć.